Dowolny wygląd i dowolny strój uczniów w polskich szkołach to nowy pomysł Ministerstwa Edukacji Narodowej. Zdaniem resortu nie należy ingerować w indywidualną ekspresję uczniów i trzeba zagwarantować większą swobodę. Ma to ponoć przeciwdziałać dyskryminacji. Dotąd zasady ubioru i wyglądu uczniów szkoły mogą indywidualnie regulować w swoich statutach. Teraz jedyną wytyczną po nowemu ma być zasada zgodności z ogólnie przyjętymi normami społecznymi, z zaznaczeniem, iż bez elementów niebezpiecznych lub emblematów nawołujących do nienawiści. Czyli wolno będzie na przykład epatować seksualnością, jeśli nastolatka zapragnie w ten sposób wyrażać siebie? No bo jak można by jej zabronić? Władze resortu oświaty chyba nie mają tak szerokich horyzontów, aby zastanowić się, kto oceni, co nawołuje do nienawiści, a co nie. Przecież część szalików kibicowskich wcale nie ma nic wspólnego z wrogością. To będą w szkołach dozwolone? Są też liczne inne używane przez młodzież symbole o możliwych wieloznacznych interpretacjach. Wreszcie, co to są ogólnie przyjęte normy społeczne? No i utwierdzanie uczniów w przekonaniu, iż ubiór to najlepszy sposób na wyrażanie siebie, faktycznie raczej wskazuje na płaskie horyzonty. Szkoła, która powinna przygotowywać do dorosłego życia, coraz bardziej wpuszcza młodzież w bańkę iluzji. Przecież jeśli jesteś niekoniecznie superspecjalistą, tym jednym na 100 tysięcy, to albo dostosowujesz się do wymogów pracodawcy, albo nie zostajesz przyjętym do pracy i kropka. Szkoła też tego musi nauczać, chyba że rząd przynajmniej w podległych sobie podmiotach wprowadzi takie same zasady jak w szkołach. Na przykład na poczcie albo na kolei niech pracownicy ubierają się jak chcą. Wystarczy służbowo identyfikator, o ile oczywiście czyjegoś indywidualizmu nie narusza. I zlikwidujcie togi sędziowskie, bo to unifikacja. Kiedy sędzia będzie wolał, przyjdzie orzekać w koszulce z papuszkami jak moja, albo w kolorowym szlafroku. Niekoniecznie z obowiązkowym fioletowym pasem, jak dotychczas. Szkoda, że po niedawnym morderstwie dokonanym przez dwunastolatkę ministerstwo nie ma pomysłu na zajęcie się problemem brutalizacji wśród uczniów. Jak dla mnie to w trakcie zajęć uczniowie mogą być ubrani naprawdę dowolnie, tyle że młode głowy odbierają to jako zdejmowanie następnych zasad, jakich i tak już nie mają zbyt wiele. Ale to jest problem wymagający podejścia pedagogiczno-socjologicznego, aby umieć rozumieć mechanizmy i zjawiska oraz szukać rozwiązań. A przecież łatwiej o gesty niż rozwiązania. Napiszcie komentarz do pomysłu MEN-u, czy w ten sposób paradoksalnie quasi-wolnościowe ministry nie odbiorą szkołom autonomii? Proszę również o łapki i subskrypcję dla wnikliwego kanału. Rafał Osiński. Do usłyszenia.